By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Witam Was, kochani, w dzisiejszym filmiku. Wiele Was prosiło mnie o zrobienie filmiku mojej kolekcji kubków. To jest moja kolekcja kubków. Wszystkie, jakie mam. Ebris, nie przeszkadzaj. Przedstawię Wam pokrótce, jak się prezentują. Nie ma tutaj jednego, jedynego kubka, który zabrała moja Julka akurat dzisiaj wyjątkowo do szkoły. Także może kiedyś się pojawi w moim filmiku, więc Wam powiem, że to jest akurat ten kubek. I tak przechodząc jak najszybciej do meritum. Pierwszy kubek, najzwyklejszy, z misiem. On był w zestawie. Jest do niego talerzyk deserowy i jest do niego miseczka. Ale to nie o zestawach mowa, tylko o kubkach. Także taki kubek. Tu jest, nie wiem, czy powinnam, bo to 20-lecie Energostalu, firma taka. Ostatni nabytek, jaki kupiła sobie Julka, z kotkiem. Tu jest kolejny z kotkiem. Tu jest z sówkami, które dostała ode mnie na urodziny 2 lata temu, chyba, jak się nie mylę. Chyba tak. Tu jest, który dostała od swojej przyjaciółki na któreś urodziny. Tu jest kubek, który kupiła w zestawie. Jest jajeczniczka, wiecie, taki mały pojemniczek na jajko i talerzyk deserowy, który kupiła zestaw dla swojego taty na Dzień Ojca i przykleiła naklejkę tata. I ten kubek ma już, no już trochę lat ma, no może nawet z 8 będzie. Dalej, Minecraftowy, już widzieliście, pokazywałam Wam. Z sówkami, kupiony w Netco, w Biedronce, jest ich pełno, w Netco też. Różne kolory, jaki kolor sowy, taki kolor okularów. Jeżeli jest zielona sowa, no to ma odcienie zieleni okularów ubrana. Także sówek to chyba jest ze 20 kubków, chyba tyle, nie ma rodzajów, ale jest też sporo. Tutaj też firma Atlas z takim bocianem. To przyniosła mi mama, tak naprawdę to dostała od jakiegoś przedstawiciela, kiedy pracowała jeszcze. <clears throat> Strasznie mi się spodobał, bo był taki baniakowaty, spory. Ja lubię duże kubki.
Więc od niego dostałam. Tu jest kubek z misiem, Saga. To chyba każdy z Was ma, jak nie z Tchibo, to z Sagi. Tu mam dwa kubki, których jest szybka opowieść, ponieważ na jednym jest naklejone oczywiście córcia, na drugim jest mama. Szybka historia jest taka, że ja będąc nastolatką uwielbiałam żółty i niebieski kolor. Tak przemalowałam swój pokój na niebieski i żółty kolor. Wszystkie dodatki takie miałam. Ale strasznie mi się podobał kolor kubka. Właśnie taki seledynowy, zielonkawy, taki wiosenny, soczysty. I dążyłam, aby sobie kupić taki kubek. I kupiłam, dostałam. On był taki śmieszny, ponieważ miał wytłoczone oczy i nos. Także jak się go tak postawiło, to w 3D było. I ten kubek miałam naprawdę z 10 lat. Tylko w nim piłam. Tak się do niego przyzwyczaiłam. Bardzo go lubiłam. On był kupiony nie pod wpływem chwili, tylko był taki, wiecie, wytęskniony, wymarzony ten kubek. On nawet nie był za tani. Na jakimś jarmarku go kupiłam, ale on był naprawdę mega. No i po prostu mama mi go zbiła. No, przyszedł na niego czas, że tak powiem, <laughs> i został zbity. Sam się zbił, albo mama mi go zbiła. Byliśmy wtedy na wczasach z rodzicami, ja z moimi rodzicami. No i mama mówi, chodź, kupię ci, a że byliśmy blisko Mielna, Sarbinowo, Mielno, chłopy, chodź, kupię ci kubek. Ja mówię, no okej, spoko. Tu akurat jest wytłoczone to, nie 3D, tylko wytłoczone. Mówię, dobra. No i kupiła mi też seledynowy kubek, a że Julka też chciała taki, tylko wybrała sobie właśnie brązowy, więc mamy dwa takie same. Wtedy to był przypływ chwili, <laughs> po prostu takie, wiecie, kubek za kubek. Nie lubię tego określenia, ale tak właśnie było, taka szybka historia. Tutaj mam dwa kubki, Julka i Monika. Zawsze zabieramy je na wczasy albo na jakieś wyjazdy. Idealnie nadają się do wkładania szczoteczek i past zębów, bo wszystkie inne, wiecie, gibują się na szafkach, w łazienkach hoteli albo pensjonatów, a na tych półeczkach to ja nie lubię kłaść. Tu są, albo do tego przejdę za chwilę, tu jest taki kubek fikuśny, do niego jest jeszcze też fikuśny prostokątny talerzyk z miejscem na ciasteczko. Tych kubeczków miałam 6. Podzieliłam się z moją przyjaciółką, dostała ona i jej przyjaciel. Moi przyjaciele moich przyjaciół są moimi przyjaciółmi. Także ja mam 3 i oni mają 2. Jeden się zbił. Tutaj jest mój, ja tu mam picie swoje, cytrynę z miodem, mój kubek seledynowy, też seledynowy upatrzyłam całkiem przypadkowo, ale też go lubię, jest bardzo duży.
Tu mam jeden malutki kubeczek świąteczny. Ja wiem, że to nie ma ani świąt wielkanocnych, ani Bożego Narodzenia, ale one po prostu są, sobie czekają. Taka miarka, można zmieścić jajko, trudno jej trochę wyjąć, ale taka miarka na, myślę, że to jest 50 ml, więc spokojnie się sprawdza na jakieś tam szybkie odmierzanie. Dwa kubeczki, jeden, który dostałam od Julki na święta Bożego Narodzenia, pamiętacie? I ona sobie kupiła taki sam, tylko że mniejszy. O, taki zwykły, standardowy kubek, też świąteczny. Czatuję na wielkanocny. Słuchajcie, jak gdzieś zobaczycie z motywem wielkanocnym kubek, dajcie mi koniecznie znać. Bardzo Was proszę. Bardzo bym chciała właśnie kubek z motywem wielkanocnym. Tu jest kubek uzdrowiskowy. Wiecie, że ja jeżdżę często do sanatorium, do Inowrocławia. To jest moje drugie ulubione miasto. Pierwszym jest Wrocław, drugim jest Inowrocław. <laughs> Tak, zbieżność nazw. Nie, no, po prostu tak mam. No, lubię tam jeździć, a do Wrocławia lubię, bo mi się podoba to miasto, jest fantastyczne. No i jak nie kupić sobie kubka uzdrowiskowego? Za pierwszym, drugim razem, kiedy byłam, tak się trochę wahałam, czy kupić, czy nie, bo wszyscy to kupowali. A już za trzecim mówię, nie no, muszę kupić, bo przecież jak bez kubka. Słuchajcie, chcę Wam pokazać trzy kubki, które mają ponad 40, może nawet 50 lat. To są z mojego dzieciństwa kubki. Myślę, że niewiele Was jeszcze ma takie kubki. Jeżeli macie, to dajcie mi znać, będzie mi bardzo miło podzielić się z Wami jakimiś wiadomościami na ten temat. I to jest trzeci. Ich było więcej. Ja nie wiem, czy nie 9, czy nie 12 w komplecie. Były też talerzyki, ale talerzyki się bardzo szybko wytłukły, jak ja byłam mała. No może trochę ja wytłukłam, trochę rodzice. Także zostały mi tylko te trzy kubki. Tu mam filiżanki. Tych filiżanek jest 6, są malutkie talerzyki deserowe i jeszcze troszeczkę większe takie, albo inaczej, spodki i deserowe większe, o może tak powiem. I jest 6 w komplecie. Tak samo tych żółto-niebieskie też są małe pod filiżankę i deserowe też 6, nic się nie wytłukło. A to jest mój zestaw, który dostałam od przyjaciół mojego męża. Na wesele dostaliśmy taki zestaw. To zestaw, wiecie, obiadowy, kawowo-obiadowy, czyli były 6 filiżanek, 6 spodeczków, 6 talerzyków głębokich, miski. Tak, Ebrisku, tak. I też jest ich 6, wytłukły się prawie wszystkie talerze, a filiżanki zostały. I zostawiłam Wam na koniec, tu jest w paczuszce jest jeszcze nieodwinięty, to znaczy ja go nie odwinę, ponieważ kupiłam to mojej przyjaciółce, niedługo się z nią zobaczę. Dostała ode mnie właśnie dwa takie białe ostatnio, a teraz kupiłam jej taki jeden, ponieważ wcześniej wynalazłam też miskę taką beżową, wtedy jeszcze nie nagrywałam i ona już ją dostała, na taką paterę, miskę taką głębszą na owoce i wyśmienicie będzie się, jak pojadę, jeszcze będzie miała tą miskę, jak nie stukła jej przez pół roku, to Wam ją sfilmuję i pokażę. I ten kubek myślę, że się wyśmienicie do tego sprawdzi i będzie pasował.
I jeszcze jeden kubek. Może tak zakryję, chociaż w sumie Julka była maleńka, jak robiłyśmy to zdjęcie. To jest Juli zdjęcie, ona miała tutaj 8 miesięcy. Tu jest dedykacja na drugiej stronie dla mojego męża. Taki kubek dałyśmy mojemu mężowi w pierwszą rocznicę naszego ślubu, a Julka wybrała zdjęcie i taki foto zrobione na kubku. Także o, to jest moja kolekcja kubków. Czy duża, czy mała, nie wiem. Się wydaje duża, bo w szafce zajmuje dwie półki, ale wiecie, jak przyjdą goście, świątecznych nie używam cały czas, tylko w święta, tych to nie używam, bo mi trochę szkoda, naprawdę tyle lat mają, no nie chciałabym, żeby się wytłukły. Tych po 6 to też jak naprawdę tacy goście, jak jakaś naprawdę wielka uroczystość w domu, więc w sumie tylko te kubki testujemy cały czas. Niektóre się wytłukły, niektóre się kupuje nowe, tak jak ostatnio z tym kotkiem. Bardzo fajny kubek. Jak będzie jeszcze z pieskiem albo z sówką, to też oczywiście Julka sobie pewnie kupi. Także co, ja się z Wami żegnam. Mam <laughs> nadzieję, że trochę zaspokoiłam Waszą ciekawość o mojej kolekcji kubków. I co? I do zobaczenia niedługo, czyli jutro. Pa, pa!